Dzień dobry, witam Państwa. Czasami pojawiają się w internecie opinie, że słoneczny podgrzewacz wody to jest byle jakie urządzenie, że to się rozleci po 2-3 latach. Chcemy dzisiaj zaprezentować stojące u nas urządzenie, które stoi już tutaj od 2010 roku, czyli 14 lat. Jest w dosyć dobrym stanie technicznym, może nie jest idealne, ale to jest model, który był wysyłany do klienta. Uszkodził się w transporcie, wrócił do nas, my wysłaliśmy klientowi nowy podgrzewacz, natomiast chcieliśmy przetestować, czy urządzenie, które doznało uszkodzeń mechanicznych w transporcie, nadal może funkcjonować i jak długo będzie służyło. Mamy tutaj stelaż, który jest malowany proszkowo. Jak widać, miejsca, gdzie są śruby montażowe, czyli tam, gdzie farba była uszkodzona, tam pojawiła się miejscowa korozja. Natomiast wszędzie tam, gdzie nikt nie uszkodził powłoki farby, stelaż po 14 latach wygląda dosyć dobrze. Oczywiście kolor wyblakł, natomiast nic się z tym złego nie dzieje. Podobnie jest ze zbiornikiem. Zbiornik w transporcie był dosyć mocno uszkodzony z każdej strony. Tam, gdzie były uszkodzenia mechaniczne, zaraz przejdziemy z tyłu zbiornika, tam są dosyć mocne uszkodzenia, więc pokażemy z bliska. Tam, gdzie były uszkodzenia powłoki ochronnej, tam po paru latach już pojawiły się ogniska korozji. Natomiast wszędzie tam, gdzie powłoka nie jest uszkodzona, nic się z tym zbiornikiem do dzisiaj złego nie dzieje. Przy okazji, jak już stoimy przy tym urządzeniu, które funkcjonuje u nas od 14 lat, to pokażę, jak powinien być podgrzewacz podłączony i jak powinien być zabezpieczony na okres zimowy. Jesteśmy z tyłu tego podgrzewacza. Tutaj widzimy miejsce, w którym zbiornik był uszkodzony w transporcie. To było dosyć mocne wgniecenie. Powłoka PVDF została uszkodzona i to jest miejsce, gdzie pojawiła się korozja. Natomiast obudowa nadal jest szczelna, nic się z tym złego po 14 latach nie dzieje. Widać inne miejsca, w których też ten zbiornik był lekko powgniatany. Na szczęście wszystko funkcjonuje do dziś. Tutaj było też uszkodzenie zbiornika, było dosyć mocne wgniecenie i to akurat w miejscu dosyć ważnym, bo konstrukcyjnie, gdzie jest przenoszony cały duży ciężar zbiornika. To jest zbiornik 200-litrowy, więc mamy 200 kg. Mimo tego uszkodzenia wszystko stoi stabilnie do dzisiaj. Jeśli chodzi o podłączenie, zalecamy podłączenie na rurkach PEX plastikowych z użyciem kanału protectube. To jest taka rura dosyć giętka, ona nie wymaga żadnych kształtek. Ma od razu izolację termiczną. Mamy doprowadzenie zimnej wody. Na zimnej wodzie mamy przy okazji zamontowany zawór spustowy, gdybyśmy chcieli na okres zimowy opróżnić zbiornik z wody. I po drugiej stronie mamy wylot ciepłej wody.
I rurka, która biegnie do budynku, jest wpięta do pionu do ciepłej wody. Przy okazji w jednym kanale mamy doprowadzony kabel do grzałki elektrycznej, gdyby ktoś chciał korzystać, oraz czujnik temperatury, żebyśmy mogli w budynku wewnątrz kontrolować temperaturę wewnątrz kolektora. Tutaj przy okazji pokażę, mamy poprowadzony wzdłuż rurki kabel grzewczy, owinięty wokół rurki, owinięty wokół zaworu. To jeszcze będzie dodatkowo zaizolowane z jednej i z drugiej strony. Tutaj mamy podobnie kabel owinięty wokół zaworów. Na okres zimowy można zastosować kontroler z opcją antyzamrożeniową i nie musimy się martwić w przypadku dużych mrozów, jeżeli ktoś zostawi wodę w takim urządzeniu, że coś tutaj złego się stanie. Kontroler będzie podbijał temperaturę wody w zbiorniku za pomocą grzałki, a za pomocą kabli grzewczych zapobiegnie zamarznięciu, popękaniu rur, zaworów i tak dalej. Tutaj mamy ten kanał protectube, czyli izolację w rurze osłonowej. Jak widać, to można wyginać. Są różne rozmiary rur z różnym otworem wewnętrznym, w zależności od tego, jaką średnicę rur chcemy zastosować, można dobrać odpowiedni kanał. To jest dosyć miękki materiał, można to ciąć ostrym nożem, brzeszczotem, więc nie trzeba do tego specjalistycznych narzędzi. Dosyć dobra izolacja termiczna, bardzo łatwe w montażu, polecamy.